Road boy bass, mash up the place.
You are me, and I am you.
Road boy.
Siemanko wszystkim, z tej strony MisterTeenager1912, a to jest takie pseudo wprowadzenie do mojego kanału. Na kanale będą się pojawiać odcinki z różnych gier, na przykład Far Cry 3, jak teraz widzicie gram, co jeszcze? Assassin's Creed, Minecraft oraz wiele innych, może nawet The Sims 3, czyli coś będzie dla dziewczyn. Będzie to taki kanał podobny do kanału Multiego, no kto chyba nie zna tego gościa. Więc zachęcam do subskrybowania jego kanału oraz mojego. Więc co by tam powiedzieć? Będą także inne serie. Będę wrzucać różne filmiki śmieszne na przykład, różne śmieszne przypadki oraz inne. Mogą być także poradniki, jak zrobić różne rzeczy oraz wiele innych. Więc cóż poradzić? No dobra, po prostu będą filmiki pojawiały się tak średnio 2 razy tygodniowo, jak będę mieć czas. No a chyba że nie będę mieć czasu, to w ogóle nie będą się pojawiać w tygodniu. No ale to są wakacje, więc na pewno się będą jakieś pojawiać filmiki. Więc to było takie mini wprowadzenie. Tu siedzi typek pijany, więc pijakom mówimy nie. Good night, motherfucker. No dobra, a na sam koniec robimy przeswitaśną masakrę. O ile tam nie będzie psów albo cywili. Więc chodźmy szybko, bo inaczej nas ktoś chyba uprzedzi. Run, Forrest, run. Get with me. Oh no, guys. Waiting with me. What do you think? Come, come. What do you scry me? Yes, yes. You are idiot. <laughs> Bye bye. Ha. Dobra, we need to go. Oh yeah, not pirates, not... Yeah, I don't know. Goodbye, motherfucker. Okay. We need to go. Oh yeah, that's some already guys. Oh no. It isn't civil. Boom, headshot. You don't catch me? Boom, headshot. Do you talking to me, motherfucker? You are son of bitch. Kiss my ass, bitch. Oh. Ooh. What do you think? It is a fight. Hi guys. What? What are you two doing? Stop! Oh. <laughs> It's like, yeah. What you want? And gear pits. Okay. No dobra, więc robimy masakrę niewiniątek. Mamy ładną strzelaninę na sam koniec. A teraz kończymy z tym. Więc do zobaczenia w następnych odcinkach z innych gier. Assassin's Creed, Far Cry 3, Minecraft oraz The Sims 3 i wiele innych. Ja jestem MisterTeenager1912, a to było wprowadzenie na kanał. Dziękuję za uwagę! Woohoo! Okay. Good night.